W tym nowym świcie, gdy dzień wstaje na nowo, zapraszam Cię, abyś na chwilę uciszył swoją duszę i połączył się z Bogiem poprzez tę poranną modlitwę. To jest czas wiary, nadziei, a przede wszystkim wyzwolenia. W Słowie Bożym są żywe obietnice, które nadal obowiązują, nawet gdy wszystko wokół nas zdaje się walić. Jedna z tych obietnic znajduje się w Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym, który dziś będzie naszą duchową podstawą do modlitwy z autorytetem, modlitwy o wybawienie, zaopatrzenie i nowy sezon zwycięstwa. Werset, nad którym będziemy rozważać, mówi: Żadne zło nie spotka cię i żadna plaga nie zbliży się do twojego namiotu. Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy, werset dziesiąty. To nie jest tylko piękne zdanie, to jest przymierze. Bóg potwierdzający, że nawet gdy świat pogrążony jest w kryzysie, On chroni swoich. Nawet gdy zasoby wydają się niewystarczające, On otwiera drogi tam, gdzie nie ma wyjścia. Poranna modlitwa to nasze miejsce schronienia. To tutaj przejmujemy na własność to, co zostało nam obiecane. A to, co tutaj obiecane, to zerwanie z wszelkim złem. Także tym, które działa w finansach, w emocjonalnej równowadze, w tych cichych sferach naszego życia, których nikt nie widzi. Wiele osób żyje uwięzionych w cyklach niedostatku, nie rozumiejąc dlaczego. Ciągle walczą, ciągle próbują, ale bez trwałych rezultatów. Są tacy, którzy całe życie czują, że ich wysiłek nie wystarcza, że coś niewidzialnego zdaje się blokować każdą nową próbę. I to się powtarza pokolenie po pokoleniu. Przekleństwa rodzinne, negatywne wzorce, emocjonalna, duchowa i finansowa bieda. Ale dziś, przez wiarę, zerwiemy te kajdany. Ta obietnica z Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego, wersetu dziesiątego, pokazuje nam, że możliwe jest życie pod Bożą ochroną nie tylko przed chorobami i niebezpieczeństwami, ale także przed każdą duchową siłą, która próbuje nas zatrzymać w cyklach porażki i nędzy. Dlatego zanim wspólnie się pomodlimy, ważne jest, by się zastanowić, ile razy czułeś się zablokowany, jakby wszystkie drzwi były zamknięte. Ile razy zadawałeś sobie pytanie, a może nawet Bogu, dlaczego zwycięstwo tak długo nie nadchodzi? Prawda jest taka, że istnieją bitwy, których nie widać gołym okiem. Przekleństwa, które nie zostały złamane, wzorce, które trzeba przerwać i stare rany, które nadal wpływają na dzisiejsze decyzje. Wszystko to może bezpośrednio wpływać na twoje życie finansowe, emocjonalne, a nawet duchowe. Ale Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy nie został napisany tylko na czas strachu. To manifest wiary, to modlitwa wojownika, tarcza dla tych, którzy w pełni ufają Bogu. Dlatego w tej porannej modlitwie będziemy wołać z duchowym autorytetem. Ogłosimy, że żadne zło nie pozostanie nad Twoim domem, że każde przekleństwo nędzy zostanie złamane, a Boże zaopatrzenie odnajdzie do Ciebie drogę.
Bo tam, gdzie wchodzi światło Boże, ciemność nie ma już mocy. A jeśli twoje serce jest ciężkie, zmęczone lub niespokojne, wiedz, że ten moment modlitwy ma moc, by uspokoić twoją duszę. Jest szczególne namaszczenie nad tymi, którzy modlą się o świcie. Niebo porusza się, gdy ktoś decyduje się rozpocząć dzień, szukając obecności Boga. On honoruje każde wołanie, każdą łzę, każdą prośbę złożoną w duchu i prawdzie. W komentarzach poniżej zostaw swoją prośbę modlitewną. Może być za konkretną sferę życia albo za kogoś, kogo kochasz. Jeśli wolisz, napisz po prostu: pomódl się za mnie. Będziemy się za ciebie wstawiać z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary. Bo gdy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. Zanim powierzymy wszystko w ręce Boga, upewnij się, że subskrybujesz nasz kanał. Panie nasz Boże i Ojcze, tego poranka, który się rozpoczyna, stajemy w Twojej obecności z otwartym sercem i spragnieni przemiany. Wiemy, że jesteś Bogiem, który słyszy, który odpowiada i działa ponad to, co możemy sobie wyobrazić. Dziś, w tej chwili porannej modlitwy, stajemy przed Tobą nie tylko słowami, ale ze złamanym sercem, z duchem pragnącym nowego początku i z wiarą wystarczającą, by uwierzyć, że jesteś potężny, by złamać każde przekleństwo nędzy, każde ograniczenie, każdy cykl niedostatku, który zniewala życie, rodziny i całe historie. Ty jesteś Bogiem, który zapisał wieczne obietnice, a w Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym odnajdujemy Twoje zobowiązanie do ochrony i wybawienia. Twoje słowo mówi, że żadne zło nas nie spotka i żadna plaga nie zbliży się do naszego namiotu. Panie, wierzymy, że to wykracza poza ochronę fizyczną. Wierzymy, że chronisz nas także przed duchowymi przekleństwami, finansowymi kajdanami, emocjonalnymi atakami, niewidzialnymi strzałami, które próbują nas zatrzymać. Dlatego ogłaszamy z wiarą i duchowym autorytetem. Każda nędza, która dotyka nasze domy, każdy niedostatek, który wysysa naszą nadzieję, każdy ciężar, który zatrzymuje nasze kroki, niech teraz upadnie w imieniu Jezusa. Nie zgadzamy się na życie poniżej Twoich obietnic. Nie zostaliśmy stworzeni, by przetrwać w cyklach strachu, porażki lub braku. Zostaliśmy stworzeni, by odzwierciedlać Twoją chwałę, doświadczać Twojego zaopatrzenia i żyć pod łaską, która pochodzi z góry. Panie, nawiedź teraz każdą osobę zjednoczoną w tej modlitwie. Znasz serce, które w ciszy woła o pomoc, które zmaga się z długami, z niezapłaconymi rachunkami, z drzwiami, które się nie otwierają. Widzisz każde złożone C V, każdą łzę wylaną w ciszy, gdy wszystko wydaje się trudne.
Znasz ból tych, którzy próbują utrzymać wiarę przy życiu, nawet gdy wszystko wokół krzyczy niedostatek. I to za te osoby modlimy się gorliwie, prosząc, aby Twoja moc objawiła się w sposób konkretny, przynosząc odpowiedzi, otwierając drzwi i wylewając mądrość. Ojcze, naucz nas chodzić w posłuszeństwie, szanować duchowe zasady, które uwalniają błogosławieństwa nad naszym życiem. Pobłogosław naszą pracę, nasze ręce, nasze wysiłki. Pokaż drogi, których jeszcze nie widzimy. Usuń z naszej drogi każdą rozproszenie, każdą pułapkę, każdy impulsywny wybór, który oddala nas od Twojej woli. Wylej na nas duchowe rozeznanie, abyśmy dobrze zarządzali wszystkim, co już nam powierzyłeś, i przygotuj nas na to, co jeszcze ma nadejść. Ogłaszamy, w oparciu o Twoje słowo, że nędza nie będzie już rządzić naszymi decyzjami. Nie będziemy już dłużej żyć uwięzieni w mentalności niedostatku, ale przyjmiemy przez wiarę odnowiony umysł w Chrystusie Jezusie. Umysł, który rozumie, że Ty jesteś właścicielem złota i srebra, że zapewniasz nawet na pustyni, że otwierasz drogi pośród niemożliwego i że powołujesz synów i córki do życia pod boskim zaopatrzeniem. Boże, uwolnij strategię z nieba. Przynieś kreatywne pomysły, nieoczekiwane okazje, błogosławione połączenia. Ześlij przychylność, która otwiera drzwi tam, gdzie C V nie sięga, tam, gdzie kontakt ludzki nie dociera. Nałóż Twoje nadprzyrodzone działanie na nasze naturalne życie. Zwiększ naszą wiarę, abyśmy trwali w modlitwie, nawet gdy odpowiedzi się opóźniają. Pomóż nam wytrwać, nawet gdy okoliczności mówią inaczej. Usuń z naszego wnętrza każde poczucie niegodności, każdą winę, każde oskarżenie, które każe nam wierzyć, że nie zasługujemy na powodzenie. Ty nazywasz nas swoimi dziećmi, a dzieci mają dziedzictwo. Niech każde kłamstwo wroga na temat naszej wartości zostanie teraz unieważnione. Niech każdy tutaj powstanie z pewnością, że został powołany do życia w pełni Twojego zaopatrzenia we wszystkich dziedzinach. Modlimy się także za tych, którzy dorastali w przekonaniu, że bieda to przeznaczenie, że nędza to duchowość. Niech te przekonania zostaną unieważnione w świetle Twojego słowa, bo prawdziwy dobrobyt to nie nagromadzenie, ale pełnia, to życie w pokoju, to posiadanie tego, co potrzebne i błogosławienie innych. To sen bez strachu, to życie bez rozpaczy, to pewność, że Ty jesteś w pełni kontrolującym każdy szczegół. Nawiedź teraz domy, Panie, odwiedź atmosferę rodzinną. Tam, gdzie jest brak, przyjdź z obfitością. Tam, gdzie jest podział z powodu długów, przyjdź z pojednaniem. Tam, gdzie półki są puste, przyjdź z rozmnożeniem. Tam, gdzie jest rozpacz, tchnij Twoje pocieszenie. Tam, gdzie jest wstyd, okryj chwałą.
Tam, gdzie jest zmęczone serce, odnowij siłą, którą tylko Ty możesz dać. Ogłaszamy również uwolnienie od każdego powtarzającego się duchowego wzorca. Jeśli nad tym życiem jest jakiekolwiek dziedziczne jarzmo, jakiekolwiek słowo przekleństwa wypowiedziane w przeszłości, jakikolwiek pakt, jakikolwiek duchowy wpływ, który przyniósł finansową ruinę lub stagnację, my teraz, w imieniu Jezusa, anulujemy ten wpływ przez moc krwi baranka. I ogłaszamy, że każde życie, które wierzy, będzie wolne, odnowione i przywrócone, już nie uwięzione w przeszłości, już nie zniewolone przez przekleństwa, ale wolne, całkowicie wolne, by żyć nowym życiem od Boga. Poranna modlitwa jest naszą duchową bronią. I w tym momencie z wiarą i czcią stajemy pod osłoną Najwyższego. Wierzymy, że nasz dom jest strzeżony, że nasze życie jest osłonięte, że nasza historia będzie naznaczona świadectwami zaopatrzenia, nowych początków i zwycięstw. Niech Twój głos, Panie, przemawia głośniej niż strach. Niech Twoja obietnica podnosi nas nawet w dniach, gdy chcemy się poddać. Niech Twoja obecność będzie naszym wsparciem i niech ten nowy dzień będzie naprawdę początkiem nowej fazy. Fazy, w której wiara będzie silniejsza niż wątpliwość, gdzie zaufanie będzie trwalsze niż niepokój, gdzie Twoje imię będzie uwielbione w każdym szczególe naszej drogi. Ojcze, naucz nas rozpoznawać małe początki, małe ziarna, które sadzisz na naszej ścieżce. Czasami odpowiedź nie przychodzi jako wielki cud od razu, ale jako kierunek, dyskretne drzwi, prosta okazja. Daj nam wrażliwość, by dostrzegać znaki. Nie pozwól, byśmy lekceważyli to, co już czynisz, nawet jeśli wydaje się małe. Chcemy Ci podziękować, nie tylko za to, co uczynisz, ale za to, kim jesteś. Ty jesteś naszym Bogiem, naszą pomocą w potrzebie, naszą tarczą, naszym źródłem. Nie ufamy ludzkim zasobom, ale Twojej mocy. Nie polegamy na systemach, ale na Twoim zaopatrzeniu. Nie czekamy na przypadek, ale na Twoją wierność. I nawet jeśli nadal jesteśmy w trudnych czasach, zdecydowaliśmy się wierzyć, że Twoja ręka działa. Nawet jeśli wichry są silne, wierzymy, że Ty nadal uciszasz burzę. Nawet jeśli odpowiedzi jeszcze nie nadeszły, ufamy, że Twoje milczenie również jest troską. Nasza poranna modlitwa wznosi się do nieba jak delikatne kadzidło i wierzymy, że Ty, który wszystko widzisz i wszystko słyszysz, poruszasz niewidzialne na naszą korzyść.
Dlatego trwamy w modlitwie ze stałym sercem, gotowym duchem, z oczami wiary szeroko otwartymi. Jeśli ta modlitwa poruszyła twoje serce, jeśli coś w tobie się uspokoiło, jeśli twoja wiara została odnowiona, nie zapomnij potwierdzić tego w komentarzach, pisząc słowo Amen. To proste słowo jest duchowym aktem zgody, jakbyś mówił: przyjmuję, wierzę, to jest dla mnie. Na tym kanale każdego ranka spotykamy się jak duchowa rodzina, aby szukać obecności Boga. Każda modlitwa jest przygotowana z celem, z kierunkiem, w oparciu o słowo i z sercem nastawionym na to, co Duch Święty chce uczynić w naszym życiu. To nie są tylko piękne słowa. To są nasiona rzucone na żyzną glebę. I kiedy decydujesz się uczestniczyć, komentować, modlić się razem, coś zaczyna się zmieniać w tobie i wokół ciebie. Udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje wzmocnienia. Polub, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nadal otrzymywać te słowa, które budują i przemieniają. Niech Twój dzień będzie prowadzony pokojem, wsparty wiarą i oparty na pewności, kto modli się rano, kroczy z Bogiem przez cały dzień. Do zobaczenia w następnej modlitwie.